Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na cały.
Silent night, holy night, one's asleep, one's so light, just the faithful and holy pair, lovely boy child with curly hair. Sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Pada śnieg, pada śnieg, walą się bałwanki. Kurwa mać, kurwa mać, ktoś zajebał sanki. Renifery to frajery, ciągną Mikołaja, a Mikołaj jest pedałem, ciągnie je za jaja. Pada śnieg, pada śnieg, w końcu zasypało, a Mikołaj ze swych sani wyjebał o mało. Dzyń, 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 dzwoni dzwoneczkami, no i w końcu mu odpadły, leżą pod saniami. A kto więc nie widział pana Mikołaja, może marznąć se na lodzie i czekać do maja. Pada śnieg, wali grad, Mikołaj powoli jedzie sobie prosto w drzewo, na pewno wpierdoli.
We wish you a Merry Christmas.